Witam. Dzisiaj kilka słów na temat śluzu ze ślimaka. Jest to substancja, która ma silne działanie regenerujące, dodatkowo rozjaśnia naszą skórę, a także mm, można ją stosować na blizny w celu wygładzenia naszej skóry e, i również na miejsca, które uległy delikatnym poparzeniom. Pamiętajcie o dostępności surowca kosmetycznego. Kilka kropli tej substancji możecie dodać do swojego ulubionego kremu przed nałożeniem go na noc. Lub też możecie wybrać któryś z trzech dostępnych produktów w ofercie firmy BINGOSPA. Zacznijmy od rozjaśniającego przebarwienia kremu na twarz i dekolt. Oprócz rozjaśniania przebarwień, za co odpowiada dodany do kremu kwas glikolowy, znajdziemy również substancje, które będą świetnie nawilżały i działały przeciwzmarszczkowo na naszą skórę, między innymi witamina A i E, kolagen oraz elastyna. Krem nadaje się do codziennego stosowania na dzień do każdego typu skóry. Kolejnym produktem, jakim chcę Wam przedstawić, jest rekonstruujący i poprawiający elastyczność skóry krem na noc. Po zastosowaniu tego kremu na noc Wasza skóra będzie zregenerowana, odnowiona i napięta dzięki świetnym składnikom zawartym w śluzie ze ślimaka, a także dodatkom w postaci witaminy A i E, kolagenu, elastyny, alantoiny. Krem dedykowany jest dla pań powyżej pięćdziesiątego roku życia, natomiast myślę, że każda z pań, która czuje, że ich skóra potrzebuje regeneracji i odnowy, może po niego sięgnąć. Kolejnym produktem jest krem na okolice oczu. Ten lekki krem pod oczy ze śluzem ślimaka ma działanie przeciwobrzękowe, a także rozjaśniające cienie pod oczami. Świetnie odżywia i nawilża naszą skórę, a także wygładza e, drobne, widoczne zmarszczki. Nadaje się do codziennego stosowania, ma bardzo lekką i przyjemną konsystencję, szybko się wchłania, jego zapach jest bardzo przyjemny. Do zastosowania codziennie dla każdego typu skóry.